Na pogrzebie swojej matki pewna kobieta wypatruje mężczyznę, który okazuje się facetem jej życia. Miłość od pierwszego wejrzenia. Iskrzy między nimi jak diabli, nawet nad grobem matki. Przejęta sytuacją i nową emocją kobieta zapomina o tym, by zapytać o kontakt do niego, wziąć numer telefonu, cokolwiek. Po pogrzebie nie ma pomysłu, jak go znaleźć. Kilka dni później morduje swoją siostrę. Czy domyślacie się, dlaczego to zrobiła? Jaki motyw nią kierował? Czy wiecie, jak odpowiedziałby stuprocentowy psychopata? Zanim podam wam odpowiedź, chwila refleksji. Ta historyjka jest dość prosta i jednoznaczna i żaden z psychopatów badanych przez psychologa Kevina Duttona, autora książki Mądrość psychopatów, od którego wzięłam tę zagadkę, nie odpowiedział tak, jak wymyślił to autor tej opowieści. Zwykle testowani podejrzewali rywalizację sióstr o mężczyznę idealnego. Wspomnę jeszcze o prostym teście myślowym na psychopatię, tak zwanym dylemacie wagonika albo zwrotnicy, przygotowanym przez brytyjską filozofkę Philippę Foot w latach sześćdziesiątych. Posłuchajcie. Wagonik kolejki wyrwał się spod kontroli i pędzi w dół, po torach. Na jego drodze znajduje się pięciu ludzi przywiązanych do torów przez szalonego filozofa. Ale możesz przestawić zwrotnicę i w ten sposób skierować wagonik na drugi tor, do którego przywiązany jest jeden człowiek. Co zrobisz? Nie zastanawiajcie się, pierwsza myśl jest najważniejsza. Jakiego wyboru dokonaliście? Jeśli twierdzicie, że nie jesteście w stanie zrobić cokolwiek w tej sytuacji, podobno jesteście w pełni normalni. W przypadku, w którym zdecydujecie się przestawić zwrotnicę, może to oznaczać przejawianie zachowań z granicy psychopatycznych. Biorąc udział w strasznym wydarzeniu, wybieracie, kto ma umrzeć, a kto nie. Podejmując działanie, decydujecie się na wzięcie odpowiedzialności za skutki, co w tym przypadku może oznaczać przejawianie cech psychopatycznych. Oczywiście nie traktujcie tych testów na równi ze stawianiem diagnozy. Ja w nich cenię sobie to, że otwierają głowę na inne myślenie. To prosta zabawa, a ile dylematów moralnych i na szczęście tylko w teorii. A teraz wyjaśnienie zagadki.
Kobieta zabiła siostrę, mając nadzieję, że ukochany pojawi się na jej pogrzebie. Też mieliście taki pomysł? Cóż, jeśli tak, macie spore szanse na wygodne życie w dzisiejszym świecie. Psychopatyczni ludzie żerują na innych, używają uroku osobistego, by osiągnąć to, czego w danej chwili potrzebują. Uciekają się do podstępów i przemocy. Są bezwzględni, skoncentrowani na sobie, zwykle nami manipulują. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Frontiers in Psychology opublikowało wyniki piętnastu badań przeprowadzonych na grupie jedenastu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu siedmiu dorosłych osób w Stanach Zjednoczonych. Badacze przeanalizowali testy i doszli do wniosku, że aż cztery i pół procent dorosłych Amerykanów to psychopaci. Jeden na dwudziestu dwóch dorosłych, w większości mężczyźni. Oto lista dziesięciu stanowisk lub zawodów, w których, według badających, pracuje najwięcej psychopatów. Prezes bądź dyrektor, prawnik, prezenter radiowy lub telewizyjny, handlowiec, chirurg, dziennikarz, ksiądz, oficer policji, szef kuchni, polityk. W tych dziesięciu zawodach psychopatów spotkamy najrzadziej. Pracownicy społeczni, pielęgniarki, terapeuci, rzemieślnicy, styliści, wolontariusze, nauczyciele, artyści, lekarze, księgowi. Co ciekawe, przy zastosowaniu na tej samej grupie osób testu P C L R wynik jest mniejszy, wynosi jeden i dwie dziesiąte procent. P C L R, czyli Psychopathy Checklist Revised, skala psychopatii Hera, pomaga diagnozować psychopatów dzięki ocenie skłonności psychopatycznych lub aspołecznych. Jakie są wasze odczucia? Obie listy są dla was zaskakujące czy przewidywalne? No dobrze, powiedzmy, że nie jesteśmy psychopatami. Zdaliśmy test i wszystko z nami w porządku. To czemu sięgamy po makabryczne opowieści, chociażby takie jak moje? Czemu wam je opowiadam? Czy da się zbadać ciekawość i fascynację śmiercią i przemocą? Tak. Podczas eksperymentu naukowego na Uniwersytecie w Amsterdamie zaproponowano badanym najpierw wskazówkę. Żołnierz kopie cywila w głowę. Po czym pozostawiono im wybór, czy chcą oglądać taki obraz, czy nie.
Badanie zostało zarejestrowane w skanerze M R I. Wyniki potwierdziły tezę. Podczas oglądania makabrycznych scen następowała aktywacja w obszarach mózgu związanych z zewnętrzną nagrodą, na przykład pieniędzmi, i zwykłą ciekawością, gdy badani sami wybierali obraz pełen przemocy. Nie mylcie tego z akceptacją i upodobaniem. Zaspokojenie ciekawości w tym względzie jest szufladkowane w naszym mózgu jako wysoka wartość informacyjna, cenna, satysfakcjonująca. Badanie przeprowadziła w dwa tysiące siedemnastym roku niderlandzka psycholożka doktor Suzanne Oosterweg. Nurtowało ją, czemu ludzie fascynują się śmiercią i makabrą. Od tamtej pory jej praca naukowa skupiała się właśnie na tym zagadnieniu. Badała motywację leżącą u podstaw tego zjawiska oraz jak reaguje mózg i całe ciało. W swoim laboratorium pokazywała ludziom sceny walk, przemocy, ran, wypadków. Testowani sami wybierali oglądanie obrazów prezentujących śmierć i przemoc. Dłużej przyglądali się makabrycznym sytuacjom niż neutralnym czy pozytywnym. Oprócz negatywnych emocji, oglądane sceny wywoływały fascynację. A co, jeśli stajecie się chodzącą makabrą? Zamknijcie oczy i posłuchajcie. Jesteś przekonany, że nie żyjesz, że twoje ciało zaczęło się rozkładać. Gnijesz. Robaki zjadają twoje zwłoki od środka i od zewnątrz. Niemal nie czujesz bólu. Popadasz w apatię. Nie reagujesz na zmysłowe doznania, na dźwięki, smaki, zapachy. Nie czujesz bicia własnego serca. Możesz mieć wrażenie, że brak ci niektórych organów, a przede wszystkim krwi. Nie czujesz się realny, uważasz, że inni cię nie widzą. Poruszasz się jak zombie z filmów. Chcesz się okaleczyć. Przenika cię silny lęk i dojmujące poczucie winy. Jesteś przekonany, że to kara za twoje postępowanie, za zło, jakie wyrządziłeś i za nieposłuszeństwo. Jesteś po prostu potępiony na wieczność. Wierzysz mimo to we własną nieśmiertelność. W pewnym momencie tracisz wiarę w istnienie fizycznego świata, nie tylko samego siebie. Ciągnie cię na cmentarze. Nie myjesz się, nie pijesz, nie jesz. Pragniesz się zabić, choć uważasz, że już nie żyjesz.
To nie wizja ofiary rytuałów voodoo, lecz zaburzenie określane zespołem Cotarda. Bardzo poważne, choć rzadkie schorzenie, które zyskało miano choroby żywych trupów lub syndromu chodzącego trupa. Pierwszy przypadek przedstawił od strony naukowej szwajcarski przyrodnik Charles Bonnet w osiemnastym wieku. Opisał historię pewnej damy, która żądała, by ją pochowano, uważając się za martwą. Kiedy spełniono jej życzenie i położono w trumnie, nie spodobał się jej kolor całunu. Była jak najbardziej sobą, zrzędliwą starszą panią. Proszek z kamieni szlachetnych utłuczonych z opium okazał się skutecznym lekarstwem na jej przypadłość. Pierwszym lekarzem, który opisał zespół urojeń nihilistycznych, był Jules Cotard, który żył w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Uczynił to w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku jako Le délire de négation, po francusku urojenie negacyjne, na łamach Archives de Neurologie. Francuski neurolog zdiagnozował zaburzenie na podstawie obserwacji swojej pacjentki, czterdziestotrzyletniej Mademoiselle X. Kobieta doświadczała objawów, jakie opisałam powyżej. Jej religijność z dnia na dzień zamieniła się w przekonanie, że Bóg ją przeklął, po czym całkiem zanegowała istnienie Boga i szatana. Nie czuła bólu, co sprawdzano wbijając w jej skórę szpilki. Mówiła, że od kilku lat pękają jej plecy, że nie ma ani mózgu, ani nerwów, ani klatki piersiowej, ani wnętrzności, tylko skórę i kości. Jedynym sposobem na jej zniknięcie byłoby spalenie. Zagłodziła się na śmierć, uważając do końca, że nie potrzebuje jedzenia, bo już nie żyje. Po stu latach badań lekarze wciąż nie wiedzą dokładnie, co wywołuje objawy zespołu. Wiadomo, że może towarzyszyć ciężkiej depresji, schizofrenii, chorobie afektywnej dwubiegunowej, chorobie Parkinsona, AIDS, choć wśród powodów jego występowania są także między innymi zmiany i uszkodzenia w mózgu, zatrucia metaboliczne, atrofia jąder podstawnych, zmiany w środkowej i głównej części płatów ciemieniowych. Jedni badacze szacują średnią wieku osób, u których występują objawy zespołu Cotarda, na pięćdziesiąt dwa lata, inni na czterdzieści siedem.
Znane są przypadki występowania zespołu u osób poniżej dwudziestego piątego roku życia, które zmagają się z chorobą afektywną dwubiegunową. Częściej schorzenie pojawia się u kobiet, czemu tego również nie udało się ustalić. Dotyka ludzi w różnych rejonach świata, bez względu na pochodzenie czy wyznawaną religię. Pacjenci ranią ciało, by udowodnić bliskim, że nie żyją, że nie można ich skutecznie zranić. Takie poranione ofiary zespołu Cotarda trafiają na izbę przyjęć, wciąż wypierając się bycia żywym. Wyrażają zaniepokojenie, że nie zostali pochowani. Bywają też tacy, którzy przekonani są, że nie żyją także ich żony, mężowie, dzieci, wbrew stanowi faktycznemu. Rozpoznano, iż zespół niezwykle rzadko, ale jednak występuje jako efekt uboczny terapii amantadyną lub kortykosteroidami oraz acyklowirem, lekiem stosowanym w leczeniu zakażeń wirusem opryszczki. Może występować razem z objawami zespołu Capgrasa, gdy chory przekonany jest, że otaczające go bliskie osoby zostały podmienione na ich sobowtóry. Czasami może to prowadzić do morderstwa, czego niestety dowiódł jeden z chorych, który odciął swojemu ojcu głowę, wierząc, że był kosmitą i że próbował wyciągnąć z niego mikrofilmy i baterie. Zespół Cotarda współistnieje też z zespołem Fregoliego, polegającym na tym, że chory uważa wszystkie spotykane osoby za jedną i tą samą, która za każdym razem zmienia swój wygląd. Zespół Cotarda jest na tyle rzadki, że nie ujęto go w żadnej klasyfikacji zaburzeń psychicznych, ani w D S M pięć, ani w I C D dziesięć. Zespół wygląda nieprawdopodobnie, lecz jeśli jego objawy zauważycie u kogokolwiek ze swoich bliskich czy znajomych, pomoc potrzebna jest natychmiast. Niestety pomogą tylko odpowiednio dobrane leki lub elektrowstrząsy, albo wyobraźcie sobie siedemnastolatkę z Alabamy, Hayley Smith, która uważała się za martwą przez trzy lata i głównie siedziała na cmentarzu. Obudziła się do życia dzięki kreskówkom Disneya. Oglądając urocze filmy dla dzieci, poczuła przyjemne doznania radości i ciepła, co doprowadziło ją do wniosku, że jednak żyje.
Chcę was sprowokować do myślenia, do zrozumienia, czemu uwodzą nas geniusze zła, czy mamy w sobie ukryte pokłady psychopatii, czy każdy z nas może stać się zabójcą na skutek pozornie słusznej decyzji, jak w przypadku dylematu wagonika. I czy istnieje ryzyko, że umrzemy niemal dosłownie za życia. Jesteśmy obdarzeni szalenie skomplikowaną konstrukcją psychiczną, narażoną na zaburzenia i na pokusy. Do usłyszenia i do zobaczenia w Worku Kości przy Bagatela dziesięć w Warszawie. Renata z Worka Kości.